Ja może odniosę się do jednego, jednego z najstarszych programów lekowych w kardiologii, czyli dotyczący program B sto jeden, dotyczący leczenia zaburzeń gospodarki lipidowej inhibitorami P C S K dziewięć. No niestety my doskonale wiemy, że ten program długo już jest z nami, a mamy włączonych niecałe trzy tysiące pacjentów. Czy tylko tyle w Polsce pacjentów powinno być i ma wskazania do takiego leczenia? No zdecydowanie, zdecydowanie nie. Dlatego odpowiadając na to pytanie, myślę, że mogę powiedzieć, no nie jest to adekwatne, nie jest to optymalne postępowanie, optymalne działanie tego programu. Prowadząc jedną z największych, największą w zasadzie grupę pacjentów włączonych do tego programu w Narodowym Instytucie Kardiologii, widzę kilka problemów. Pewnie jednym z nich jest to, już nawet nie samo stężenie cholesterolu L D L, ale to, że pacjenci z ramienia e, ostrego zespołu wieńcowego po zawale serca muszą mieć w wywiadzie poprzedni epizod, czy to zawał serca, udar mózgu, czy inne zdarzenie na poziomie miażdżycy, bądź zaawansowaną miażdżycę tętnic kończyn dolnych. I często stojąc, siedząc w zasadzie przed pacjentem, słyszę takie pytanie. W takim razie, panie profesorze, czy ja mam czekać na kolejny zawał, na kolejny udar, na amputację kończyny dolnej? Myślę, że to jest największym problemem tego, pro, tego programu, tego projektu, programu lekowego B sto jeden. Dość skomplikowane kryteria włączenia. Być może obniżenie, pierwszy zawał serca, być może zmniejszenie granicy wieku, pierwszy zawał serca do sześćdziesiątego roku życia i wtedy włączenie od razu e, inhibitorów P C S K dziewięć, leków, które mogą być zdecydowanie po pierwsze drogą do obniżenia stężenia cholesterolu L D L, ale tak naprawdę poprzez obniżenie stężenia cholesterolu L D L my oczekujemy czego? Redukcji ryzyka sercowo-naczyniowego, czyli zmniejszenia liczby zdarzeń zawałów serca, udarów mózgu i innych nieprzyjemnych dla pacjenta, w tym nawet zgonu, dla, czyli więcej naszych pacjentów powinno być kwalifikowanych do programu B sto jeden.